VakosS jest ze mną.
<laughs> Hederik.
Delix, odzywaj się. Kamper. Jebany.
No. Ja, bytek.
No, a więc kontynuujemy naszą przygodę na nowej mapce.
Mhm. Poleciliśmy gdzieś mega daleko.
Ja już nie mam problemów z lagami na szczęście.
Tak myślimy.
Ta, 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 ta.
O.
Gdzie ty idziesz? A to będzie taka zapowiedź, coś tam porobimy i tyle. Ile to może trwać?
Nie no, ten pierwszy filmik to 20 minut, ale teraz mam nadzieję, że na pewno 20 minut.
20 minut? Ale tak jak wtedy 40 wyszło, ale dobra.
Ej, to jest jakaś ta... What? The fucking...
O kurwa!
Ja jebie! Patrz, co tam lata, ty, ja...
O.
Nie, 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 nie dzisiaj. <laughs> Nie dzisiaj te numery. No szybciej wylatuj.
O. No mój też ty womek.
Dobra. Trzeba drzewka dziabnąć. No, mówię, a więc mówisz, że w końcu już ogarnąłeś kompa.
A. Nie kompa, program.
No, no to...
Powtórzę tak, jak na zapowiedzi w Terrarii. Jeżeli macie słabego kompa, nie nagrywajcie frapsem.
Nie no. No wiesz, może po prostu dla kogoś, nie tyle, że ma słaby komputer, tylko nie wiem. No może to jak wiesz, że od wersji zależy, nie? Nie wiadomo.
No.
Nie wiem tam, no to wtedy weź tam machnij tego. Wiesz, nie, tam u siebie link, albo chociaż, nie wiem, nazwę tego programu, przez który nagrywasz. Że wiesz, że jeżeli wiesz, tam ktoś by tam chciał ten program, to żeby na przykład tam nie musiał, wiesz, tam szukać.
No. Nazywa, czekaj.
MS coś tam, nie?
Dobra, to po filmie. Gdzie ty jesteś?
No drzewo tyram.
Zamuliłem ty.
Nie pal.
Nie palę.
Mhm.
A, aha.
Mhm, no no. Na filmach tam w ogóle gówno mówisz ty. A w realu to inna sprawa, nie?
Co w realu? Co w realu? Ale piątki dostaję.
Mhm. Nie wierzcie mu.
<laughs> Te suchary.
No. No, te piątki, no. Chyba szóstki to jeszcze... Jo, ty dostajesz szóstki, ale to wiesz, nie? Jesteś w Niemczech.
Ty też dostajesz te szóstki.
No, no, ty jesteś w Niemczech, nie?
Odwrotne.
Fajnie by było.
Ja, w Stanach. W Holandii.
Tło matka. Brytania. Ty no co ty mi kosisz te? Złodzieju. Ej, trzeba owce ogarnąć.
Bo gdzie ty jesteś?
No biegam cały czas.
What?
Fuck.
Ty, Jankesowi się przyda ten program. On ma UTM PC.
Ej, trzeba szybko te owce ogarnąć, bo już się noc robi.
Ej, gdzie ty jesteś?
No pobiegam dalej, no.
O, jabłko. Dokładnie.
No żeż fuck.
Nie wiem, dobra, może się znajdziemy. Ja to bambusy ścinam.
Kit ja robię do góry jakąś wieżę i w dupie.
Ale gdzie ty jesteś, to?
No do góry się wspinam. What the fuck. Ej, tam jest jakiś ten. Mapa jeszcze mi się ładuje. Hu hu hu.
Widziałem cię chyba.
No po prostu do góry lecę cały czas, no.
Tepamy się?
Nie. Gdzie jesteś, na pustyni?
Chłopie, już z pustyni wyszedłem. Zombiaka teraz zrobiłem. <clears throat>
To gdzie ty dokładnie polazłeś?
To idę na pustynię. No, dzisiaj się zrenderuje filmik. Ale naprawdę, 20-minutowy.
No.
Będzie się renderować. Enderman. No jestem na pustyni.
Gdzie?
Nie, pająk, creeper, ja pierdzielę. No dawaj tepamy się, no.
Czemu?
Bo ja cię nie znajdę.
To użyjmy tylko jednej komendy w dupie. Na najlepsze znalezienie się.
O, dzięki, pomogłeś mi z potworkami.
Enderman. Gdzie jesteś dokładnie?
Ła.
Gdzie jesteś od tego miejsca, gdzie ścinałeś te?
A, no... Kawałek. Ja tam idę teraz.
No to idź to miejsce tam gdzieś ścinałeś te drzewa.
A drzewa to ja nie pamiętam. Będziesz słyszał teraz wybuch creepera chyba.
No jak ja mam głosy wyłączone.
To błąd. Dobra, jednego creepera mniej. Jeszcze ty... Zgadnij, kogo zombie NPC. No nie wiem, ty stary.
No widzę cię, plecy.
O.
No chodź, musimy te poszukać góry, żeby owce znaleźć. Ja nie wiem, co te pająki mają za jazdy. W dzień są po prostu dobre, łagodne, a w nocy to jakby szaleje by się nażarły. Wymuszono globalny zapis światów.
Zapis światów.
Wombo combo!
Widzę, muszą być. Serwer, nie? Porządny, a nie.
No.
Ty... Coś ty u mnie stałeś.
<laughs>
Pusta? Czekaj, mięso sobie zjem.
Bagna są. Stop. No dobra, jesteśmy.
No. Ale to tam wiesz. Nic nie było, tylko...
Nie no, ale pewnie wiesz. A co było w ogóle coś słychać?
Jebnął czymś. Jo, takie jakieś jebnięcie.
<laughs> Taki kabum! No musimy te znaleźć.
Owiecki.
No, potem się gdzieś znowu, gdzieś tam, wiesz, tam blisko wody się gdzieś ruchniemy i w dupie. Bagna, no bez jaj.
Stary, ale nie ma porównania, nie? Z tamtymi odcinkami, jakie tam lagi były.
Dupa mnie swędzi.
Luk, stary. Jebałem się do czegoś tam. Ej, świnie są.
Gdzie ty znowu jesteś?
Oj.
No tu.
Serio nie macie tu.
Za tobą.
No zabijemy czy nie? Czy
Gdzie z nimi? Ja to wolę szukać tych. Świnia, raczej tych. Owiec, a pff, wątpię, że tu gdzieś będą. One gdzieś albo gdzieś powinny być w górach.
Muszą być, no.
No albo gdzieś góra, albo coś.
<clears throat>
No bo co?
Ale laga miałem.
Bo wiesz, bo będą jakieś te noce i będzie dupa. Bo ja tam nie mam zamiaru cheatować na survivalu. Że tak powiem.
Znowu laga miałem.
Coś jest. Krowa. Szmaty. Pełno tych krów. Ja tam cały czas prosto biegnę, więc w sumie widzisz mój nick. Dobra, biegniemy. Ja walę, jeszcze muszę intro zrobić jakieś. To już musieli się jeszcze jakoś ponawalać.
No.
Albo to na razie ten odcinek będzie bez intra. A jutro się na
Nie no, jakieś intro.
Nie no, jak ja mam kompa po formacie, no tak to bym machnął ten, nie, intro tak wtedy miałem.
No. No ale gdybyś ściągnął to twoje.
No właśnie nie mogę, bo to nie wchodzi coś. Znaczy... Dziwny. No nie wiem, źle mi jakoś odczytuje. Gdzie ty znowu pobiegłeś?
Prosto.
Nie, ja skręciłem. W ogóle gapisz, gdzie ja biegnę? Jesteś na tej takiej wielkiej polance. A.
Chciałem ci zrobić plecy.
Owce!
O.
Giń, maszkaro. Giń. Dobra, ja jeszcze jedną. Ty dwie. Ej, skąd mam dwa węgla?
Jaki domek robimy?
Nie wiem, na pewno osobno.
O. Już wiecie, że tamtych odcinków, że będziemy robić domek osobno.
No. A się wnerwę, nie, gdy to ci nie nagra.
Dlaczego?
Nie wiem, bo wtedy też ci coś nie nagrywało. Kiedy idziemy na drugą stronę?
Nie, nagra, nagra. Ko się obawiam o to, że twojego głosu nie będzie słychać.
Nie no, ja już robiłem te próby.
No a ja nie.
No ale... Kit tam u ciebie. Ważne, że...
To kitu ciebie, ty.
No ważne, żeby u ciebie było ciebie słychać, a u mnie mnie. Ble, ble, ble.
Gdzie ty kurwa jesteś?
No to jak ty w ogóle biegasz, że mi nawet nie widzisz?
Po lesie.
O matko. Stąd to chyba trzeba za rączkę chodzić. No bo bez jaj, no. Biegnij, biegnij i się zgubi.
Kopię drewno.
Też kopię drewno. Ej, na awale, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Wejdź na jakieś ten... No na jakieś drzewo coś.
Polance, na takiej dużej polanie. O, widzę cię. Nie, to krowa.
No to wejdź na drzewo.
Chodzą.
Tylko widziałem, jak taki łeb przylatywał. O, widzę cię! Skaczę. Jestem na drzewie. Jak ty żeś tak się daleko tam wrypł? Skaczę też. Dobra, lecę do ciebie. Stój w miejscu. O, komarnica! Wessie mi odbyt. Patologia, nie?
What?
Nie oddalaj się.
To czas jest to? Oje. Gdzie ty jesteś w ogóle?
No mówię, że idę do ciebie. Widzę cię już.
Mnie stamtąd kurwa widziałeś?
No.
Lol.
No mnie zobaczysz, jak to wygląda. O, żelazo.
To żelazo. O, wągiel.
No i już nawet wiem, ile znalazłem, nie?
Skąd?
No mi to pisze, o. 9 ironu już mam. Wasibile, coś tam, coś tam.
Zobaczysz, ile ja znalazłem węgla.
No to ci tam pisze, ile znalazłeś.
Na razie nic nie piszę.
No mi przy węglu właśnie też nic nie pisała. Ale jak żelazo znalazłem, to mi wyskoczyło, że na początek ileś tam znalazłem, potem...
Ale mamy 20 węgla. Jest okej. Gdzie ty teraz jesteś? Poszedłeś tam? Dalej?
Nie no, tam trochę niżej, bo tam znalazłem ten żelazo. Znaczy nie żelazo, tylko wungla. Co, jesteś tu obok mnie, czy co?
Hmm?
Dobra. Możemy.
Idziemy, nie?
No chyba, że tu gdzieś chcesz coś znaleźć. Tu chodź, bo tu może gdzieś będzie dla ciebie żelazo coś. O, jest żelazo. Mało, ale jest. No tam masz. O, jeden znalazłeś. No, jest tu już jakieś wąwozy, to ja tam nie chcę wchodzić.
Dobra, to chodź tutaj.
Czekaj, chodź tu jeszcze tutaj. Tu się luknie. O, tu jest przy okazji, o, masz na górę. Jest wyjście.
Chodź.
Nietoperki.
Żelazo.
Wow. O, 3 irons. Dobra, kit, wracamy.
Czekaj. Wągiel.
Ja tylko wracam. Fuck!
Co?
Chodź, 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 szmato. Oli.
What?
Słaby. 6 znalazłeś. Ja tam idę tą wodą, nie? O, żeż ty, już jest noc. No chyba ich powaliło. Fuck, bitch.
Co ty tam robisz?
No tu są pedały.
O kurwa.
No, nope. Biegnę do ciebie.
Tam był creeper. Nie idę tam.
No a na górze też jest. To musimy iść tędy.
Trochę kobla też by się przydało na piecyk.
O, no właśnie. Dobra myśl.
Przy okazji się schody zbudują. Po co z...
Kit to. Tu coś jest. Wągiel. O i żelazo. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dobra, mam wyjście.
Lol. 8 żelaza.
No, pajęcok.
No a wiesz, jak już jest jeden, to będzie ich pełno. No sobie właśnie też na przykład wolę.
Stary! Respawn!
No co ty?
No!
Pełno? Mhm. Gdzie jesteś? Tam wyszedłeś?
Nie, ale... No jestem, cały czas lampię się na ten respawn.
No ale jesteś na dole, na górze.
<laughs>
A.
Tu, stary, patrz.
Organizuj szybko te. Diamentowa zbroja. Żelazna.
O, stary.
A w tej drugiej co było?
Spadamy, spadamy, spadamy!
A, obrobiliśmy cwelów. A, na.
A.
Czekaj, ja tutaj. Tędy wychodzimy. Krowa.
Czekaj, to miejsce by warto było zapamiętać.
LOL!
Wiesz... No.
Tutaj, na lewo. Tu, tam skacze pedo.
No widzę pająk, no. Mogę go sięgnąć, kurwa.
Tam zombie. Dobra, chodźcie, cwele, dwóch na jednego, chodźcie, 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 chodźcie.
Bazy.
No chodźcie, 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 tu więcej, kurwa. Ciach, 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 ciach. No, o, już mam materiał na Intero.
Ten zombie jest mój. Aj.
Ej, my tu byliśmy w sumie, nie?
Jaki? Jaki materiał? Ej, mały zombiak. Tu jest.
No ja właśnie tak się dziwię, co mnie uderzyło.
Ty, ale jak on mnie pcha. Jaki mały śmieć. Ja dedam.
No co ty? To się tepnij.
No.
Padł.
LOL.
Szybko tepaj się.
Ja pierdolę.
No teleporting, no. Co? No nie gadaj.
Umiesz się teleportować?
O.
Dobra. No bez jaj, no coś ty zrobił, nie? Teraz się do mnie teleportuj. Teraz w którą stronę my tu szliśmy?
O kurwa.
Kit chociaż zrobię, wiesz, taki... Ten jak...
Dołączę też się moimi materiałami.
No to szybko. Buduj tutaj.
Koniec, materiały się skończyły.
Kit tam chociaż taką prowizorkę.
No, trzeba będzie.
I ja już to biorę to drewno wtedy, nie? Czekaj, weź chyl dupę.
Dobra.
No bez jaj. Nie no, chociaż trzeba jedno drewno rozwalić.
Ale co ja odwaliłem? Kurde.
I to mi się wydaje, że to chyba jest na razie koniec na dziś. Tak mi się wydaje.
No.
I wtedy tam wiesz...
No. No to kończymy, nie?
No i wtedy wiesz, tam się przywróci przy tym, nie? Tam gdzie umarłeś.
No. Wtedy przy tych rzeczach, no.
No.
No to jeżeli się podobało, łapkujcie, subskrybujcie.
No. No to nara.
Cześć.